Przystanęliśmy sobie w towarzystwie maskonurów. Zobaczcie, może ta kamera, bo mi się wydaje, że coś lepiej na tej kamerze widać jest. Może mniej brudna i mniej porysowana już. Cała kolonia maskonurów. Właśnie robione są fotki. Jak się uda, to wstawimy wam takie lepsze, bo z tego GoProsa na pewno nie będzie tak dobrze widać. Ale przestawiamy się na miejscówkę. Na zębacza teraz. <laughs> Zobaczymy, nie będzie tyle dorsza takiej obfitości, ale na koniec jeszcze zapłyniemy. Choć to trochę późno, a już walimy na jutro na wulkan.
Obowiązkowo.
Tak, więc musimy troszeczkę wcześniej zakończyć łowy.
Na to nie na to nie czekajcie.
Tak, nie drzemy się, mówimy cicho, bo obserwujemy sobie te maskonury. Bo naprawdę ludzie przyjeżdżają, jeżdżą gdzieś tam na klify, na jakiś zachód, wschód Islandii, wszędzie, gdzie tylko one występują, gdzie są takie wysokie klify i mają swoje gniazda lęgowe. A tutaj naprawdę taką kolonię zaobserwować to jest Wisi Kalafon. Bateria padła, ale już wracamy.
A.
Ja mówię, co mi tak ciężko, a ja się złapałem.
A co tu jest? Dwa.
Dwie sztuki. Nie ma kompromisu.
Nie ma. Tutaj marudzenia.
Kurczę, zębaczyka, zębaczyka, no.
Nie chcę ci zrobić krzywdy. Nie mogę.
Ale tu mamy za dupkę. Mało lat. Chodź tu mało lat.
A ja nie mogę ściągnąć.
Ja już ci pomagam.
Ale mu wyrwałam.
O, widzisz? No tutaj taki sprawdzianik, zobaczymy. No nie będziemy dużo przerzucać tych małych dorszy, tylko zobaczymy, jak nie będzie długo zębacza. Długo, no 10-15 minut. Myślę i płyniemy na jakieś jeszcze kabany przysączyć. Bo też,
Byłoby ciekawie, byłoby ciekawie.
no bo jeszcze zostawiliśmy moją kochaną żonkę i synusia w domku. O, tu jest coś fajniejszego u Mateusza widzę. Ja już widzę po pracy tego kija tak znam, że nie muszę mieć wędki w rękach, żeby widzieć, co tam pachnie na końcówie.
O.
<laughs>
I znowu skojarzenia, i znowu.
O!
O!
I poszedł.
<laughs> Tak szybko siadł i tak szybko spadł.
Nie, jest!
Ja mam znowu chyba dwa. Ja mam chyba znowu dwa.
Dwa. Ale tu już całkiem innej budowy, innego koloru dorsze, nie?
Tak jest.
Aby druga strona wyspy.
Tak jakby gdzieś jakaś, nie wiem, siatka była przydzielone.
Poszedł.
Jedna, nie wiem jak to nazwać, rasa czy...
Kolorystyka i w ogóle no taka zmienność, taka budowy, nie wiem, genetyczna, ciort wie, no genetyka niby ta sama, choć Te są takie bardziej smukłe i długie, a tamte są krótsze, ale nabite jak autokar do lichenia.
Aha. Te są fit, te są fit.
<laughs> Te są fit.
A tamte były fat.
Te na badylu hodowane. Marta jakąś lysę albo czarniaka?
Nie wiem.
Spójrzcie, jak dzieciątko.
Ha! Litli.
Ale i takie się wyciąga.
U Marty jakoś to za spokojnie idzie, to jest jakaś lysa albo czarniak. Mały.
Nie ma tych drgań, co?
No.
Nie, dorsz.
Dorsz.
Tylko że malutki.
No ten to już jakiś szczurowaty, naprawdę taki bałtykowy.
<laughs>
<laughs> Ale zobaczcie, jaki kunszt jest w wypinaniu.
Imigrant, imigrant.
Ona szarpie za pilkera, już wie, jak się hak ułoży, żeby wyskoczył. No.
Bo ja wiem, jak trzeba odpinać hak.
<laughs> No siedzą tu rybki, ale mówię, no jak jest taka nawałnica dorsza, kurczę, tego zębacza ciężko będzie trafić. Musimy tam popłynąć, gdzie albo nie będzie dorsza. <laughs> Chociaż no między dorszem też się łowi zębacza, ale to jest takie, wiesz, no możesz złowić 500 kilo dorsza, a zębacze 2, nie?
Zgadza się.
To tak jest, nie? To nie jest tak, że...
No to już do 500 kilo chyba już nam wiele nie zostało tych przełowionych.
Chyba że przekroczyliśmy na pewno. <laughs> We trójkę. Choć ja najmniej łowię z was. Ach, skurczybyk, jaki... Jak lampart te kropki, jak się wynurza.
Co, ja mam pusto?
<laughs> Jakie zdziwienie! To ty to nie na Islandii jesteś.
No to jak to?
Fotomontaż.
<laughs> To fotomontaż, pic na wodę. No i po zmianie tego miejsca było przedszkole, coraz większe ryby się rozhulo... Kurczę, chciałem powiedzieć rozhulo... Jak to powiedzieć?
Rozhulowują.
Odmieńcie rozhulać. Rozhulowują, rozhulały. A tak, ryby się rozhulały dosłownie. No.
No znowu, no!
O i Mati tu ma, Mati ma, zobaczcie to.
Mati ma 3.
Zobacz.
Bingo! Po islandzku bingo!
Bingo!
A masz skórę wyrwaną z...
Ten w czaszkę dostał jeden.
Zobaczcie.
Zobaczcie, co się dzieje.
O, i już mamy dwa.
Nadal 3.
A coś mu jest?
Zaraz pójdzie.
Pójdzie, a jak nie, to mewy się nim zajmą. Nie, poszedł na wariata.
Odroczył się z mewami i poszedł.
Tak.
No ten może czasem nie.
Do zębacza będzie ciężko, bo znowu napłynęliśmy gdzieś tutaj dorsz, znowu nas nęka.
Ten nie pójdzie.
I popłyniemy zaraz na tą płytką miejscówę jeszcze postarać się wyhaczyć coś jeszcze większego, ale <laughs> wypad dzisiaj jest
Rewelacyjny.
naprawdę jajca jak nie wiem. <laughs> Marta ostro walczy. Ja już maszynę przepaliłem, bo zaraz startujemy na...
Ona nie spoluje tej wędki, dopóki nie będzie ryby na haku.
No tak. <laughs> No i dobrze, ja też tak lubię kończyć ostatnią rybą.
Miałeś rację.
Teraz jak przepłyniemy, bardzo tam uda. Nawet zaraz nam pokażę, jak się łowi ryby. <laughs>
Czyli bez zmiany zestawu, czy tobie też zmienić?
Nie, ja to łowię specjalnie. Ja łowiłem cały czas na zestawie.
No?
No, ja jestem dobrze.
Ja to jestem w szoku. W ogóle trzymanie samej ryby. Właśnie Mateusz przyczaił coś żerującego. Stado ptaków niewielkie i dosłownie chlapały ogonami przy powierzchni. Nie napalamy się od razu, nie płyniemy w tamto miejsce, bo doświadczenie mi mówi, że one gdzieś tutaj zaraz mogą w okolicy się pojawić, bo niekoniecznie jak na nich napłyniemy, to one tam zostaną, bo nagle znikły. Także Marta i Mateusz łowią, ja obserwuję wodę. I postaramy wam się to nagrać i postaramy też w tym młynie łowić.
A może to i się trafi makrela w końcu.
A może i to być makrela, ja właśnie mówię, jakby to była makrela, to by dopiero były cyrki.
Ja już coś mam. A, już nie mam.
Ale była ryba? Co się stanie?
Ale tak nie drży, tak dziwna, dziwna ta końcowa.
Może Isa?
Albo i...
Ciągnij, ciągnij.
Dorszy.
Ty, ale coś fajnego.
Dorszy.
Ej, ładny, ty! Ho, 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 ho.
Jaki zwierz.
<laughs> Ale ciężki!
Kawał zwierza.
Jejku, kto ten plecak tu położył?
<laughs> Ale ciężko.
No ja ci trzymam tu.
Ja już zabieram plecak. Proszę panią. <laughs>
Idź jak wypięte. Tylko wpięte w rękawiczkę.
Tylko że
Rękawiczkę. Poczekaj, ja ci pomogę. Bo jak się już grot przepnie, tak. Kaplica. Tu do kamery zaprezentuję jeszcze.
piękne.
Aj, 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 aj. <laughs> Ty, ale ty to trzymanie sobie rozkminiłaś dobre za ogon. <laughs> Dobra, łówcie, ja obserwuję wodę, bo chciałbym na to napłynąć, naprawdę. Kryje się zbierają już. Najpierw trzeba ptaki obserwować. To już się odpływ chyba zaczął nawet. No, jak ja tu już widzisz plażę, jak się rysuje.
Nie, kochanie, ty masz zakręcone. Na końcówce wędki masz zakręcone.
Ach, pomógłbyś, Paweł?
Paweł tutaj byś mógł.
Ale zobaczcie w tą stronę. Widzicie to jasno?
No.
Tam jest pół metra wody już, tam jest plaża.
Aha. Aha.
I tu ją odkryję niedługo całkiem, nie? Gdzieś w przeciągu półtorej godziny już tu w ogóle wody nie będzie. O, patrzcie, zrobimy myk. Odchyl, Marta, maksymalnie wędkę w moją stronę. To tak połóż sobie ją swobodnie. I z trolla zaatakujemy. Tu nic nie musisz robić, poczujesz, jak aby ryba napiera od razu. Podkręć, bo już jest na dnie.
No, jesteśmy stan.
Coś mi nie pasuje, bo już powinno brać. Przystaniemy chwilę. No to normalnie aż dziwne, bo tutaj to powinniśmy harcić. To miejsce co wczoraj na koniec, nie?
No.
A dopiero było widać kotłujące się normalnie ryby.
Się z nami bawią.
No wiesz, gdzieś chodzą całą tą ławicą, nie? Się rozglądam, cały czas patrzę. Ale i ptaki od razu odeszły gdzieś. No już jesteśmy bardzo bliziutko brzegu. No i tu o tej porze roku to jest normalnie zatrzęsienie, a teraz nawet brania. Jest dosłownie pierwszego najechać i już bailando. No nie, no tak nie możemy skończyć, no.
No, na pewniaka i się można przeliczyć. Nie, one gdzieś tutaj są na 100%. Tylko akurat nie tu, gdzie my jesteśmy. Mit. Czego się drzesz?
Śmieją się z nas. Nie złowicie tu nic, myśmy wszystko zjadły.
Oj, by ich rozsadziło chyba 10 razy. No dziwny temat, gdzieś ten dorsz się przemiejscowił, ale gdzie? No to co, no to...
Mój pęcherz też długo nie wytrzyma, wiesz?
A, bo tobie się ci siku cały czas chce. O Jezu, ja tu bym już dawno spuchł tutaj.
Mhm.
Słono w ustach by było.
Przez czoło bym mocz oddawał. A ty co? To chyba co? To nie męczymy buły, co?
No.
Nie.
My spełnieni już i tak jesteśmy.
Dokładnie.
<laughs> Ja się cieszę. Nie, fajnie było dzisiaj, tak pobrechtaliśmy, że bardziej mnie brzuch niż dupa boli. <laughs> Ale tutaj to naprawdę, tu mi zabiła ta miejscowa ćwieka.
Ani kurde nie zaszmyra nic, nie?
Nic. Ale i zobacz, i żadnego ptaka tu nawet nie ma, nic, nic, nic. Gdzieś tak jakby przeszły, no jest zamglone. Gdzieś słychać te ptaki, ale to wiesz, tu kurczy jest takie pojedyncze jakieś pokrzykiwania mew, to nic nie mówią. Jak gdzieś żeruje ta ryba na sili, to jest taki zgiełk, że masakra. Takie miałem pierwsze wrażenie.
Ja miałem też chyba nie.
Ja też miałam.
Jest ryba.
Siedzi.
O Jezu, zaczęło się. <laughs> A mieliśmy spływać.
Albo ryba usłyszała to ja do domu, no nie, no tak nie będziemy się bawić. No i to nie mała.
Jak wyskoczył, ty. Jak z tortu.
Też jest.
Dobry, a ja?
To jest dopiero z kraju ławicy, zaraz zobaczysz. O Jezu, ale rzuciłem. Sorry. Aż mi do ucha woda wleciała.
Jest narodowy!
Niezawodny.
No, chłopaku.
Co to, dwóch przypadkowych przechodniów?
Chyba. Na stopa.
<laughs> Też szczurowaty, długi, ale szczurowaty, nie?
Żebyśmy ich zabrali.
No.
O, siedzi. Spadł.
Oj, nie sądzę, żeby tu przypadek był.
Jak mi już nie bierze, nie? To jest przypadek.
To co, po ostatniej?
Mhm.
<laughs> Wiesz, jak było wczoraj po ostatniej?
<laughs> Każdy wie, jak to się kończy po ostatniej.
Marta ryby nie wyciągnie do domu, nie jedziemy.
Jak mi tu wino z all inclusive'a stygnie. <laughs>
<laughs>
Mam.
Masz? A widzisz, jak inni nie łowią, to ty łowisz. My złowiliśmy, ty nie złowiłaś. No i tak to właśnie...
No to jakiś dzieciaczek.
Właśnie, że nie.
<laughs> Właśnie, że nie. <laughs> No i właśnie tak jak wiesz, nie łowi się w rybie zupnej właśnie odławiać ryby, tak jak na zawodach. Teraz zobacz, ona łapie punkt za dorsza, a my stoimy. Patrz, u mnie siedzi, a ciebie już to deprymuje, bo u ciebie nie ma, nie?
Patrz, jak go ten. Widzisz?
Za habety go wzięła.
Za płetwę samą, za samą płetwę.
O, u mnie spadł.
I za ogon. <laughs>
<laughs>
<laughs> Przeprowadź kolegów.
O kurde. Blaszka. Nie jest mała rybka.
Ale walczy.
Wow!
Jaki gruba.
<laughs> Nabity kasztan.
Jej! Masakra!
No zobacz, że ma wydęty brzuch.
Bo ona chce cię osrać jeszcze.
Ja ją właśnie asekuracyjnie dupę trzymam poza pontonem. <laughs>
Piękna jest.
O, masywna.
Ale pysk szeroki.
Szacun.
Marta. You style. <laughs> O! Ja nie mam tak jak ty pewnego chwytu. Zobacz, mi wyśliznął się.
No widzisz?
Marta robiła to delikatniej.
Tak, ja zmaściłem to.
<laughs>
Ja ci za chwilę pokażę, jak to się robi.
Dobra. Odwieszam kotwicę na kołek po takim... Nie chcę sobie popsuć statystyk po prostu mniejszym teraz na koniec. <laughs> O, jeszcze Marciocha poprawi.
Zobacz, jak ona trzymie kołowrotek. Zerknij na to. No.
Dobrze, no ja też sobie tak czasami trzymam, no.
<laughs>
Bo wędką nie telepie, to jest najlepsza stabilizacja, bo jak kręcisz, to takie, wiesz, wywołuje ci na boki, są takie drgania wędki.
Też nie mało.
Uuu. Daj mu luzu! <laughs> O kurde, jaka ta kasta jest nabita.
O!
Pięknie. Oh yeah! <laughs>
Siedzi.
Siedzi, siedzi.
Zwinąłeś się jak...
Nie siedzi, spadł.
Spadł.
Powiedzieć wam coś?
Chyba nie.
Ja nie mam siły już odhaczać.
Dobra, bo ja już rybę trzymam na haku.
Co to było?
Orka.
Kurwa, chyba bym tu ze szczęścia padła.
<laughs>
Jedzie, jedzie.
Ciągniemy.
Znowu mi się splątało tam. Co ja robię?
Siedzi. <laughs> Po ostatnim, we dwoje zestawy w wodzie. <laughs> Ale wczoraj tak samo, nie? Zresztą wczoraj, to codziennie tak jest, no. Co ryby, że tak powiem.
Masz.
Aż ty!
Uuu.
O!
O!
Wędka się wygina, Marta ciągnie rekina. Wędka się wygina, Mateusz ciągnie rekina.
Delfina.
<laughs> Marta to już jedzie, jakby mięso mieliła. <laughs>
I dwa. Na dobranoc dwa jeszcze siadły.
Dwa na dobranoc.
Co to było?
Mój gumowiec i podłoga.
Myślałam, że foka tu przyszła.
Yo, yo, yo. A jutro wulkano. Wsadzamy Franka w plecak i ogień, ale dopiero będą jaja, czuję.
Ty. Jest noc. Dobra, ja już chowam. Jedziemy.
Męska decyzja.
Tak.
<laughs> Jest 12:10, 24:10.
No, tym bardziej.
Julita mówiła, tak, będziecie, ale na drugą. To myślę, że będziemy w pół do drugiej. <laughs> A na kamerce to jeszcze całkiem widno jest. Myślałem, że już taka szarówa będzie ostra.
Ja to chyba mam te pijawki.
Nie masz pijawek. Ale to nie są takie, że wiesz, one dzisiaj gdzieś wessą czy coś, to one po prostu czyszczą rybkę.
No, broń Boże.
Nie mam nic.
Jak się czai. Ona myśli, że coś jest na haku.
Polskie wędkarstwo na Islandii!
Au! Uuu, teraz już na kamerze ciemnawo.
1:40.
Tak? No to Julita mówiła, na drugą będziecie.
No.
Dobra, tak jak słyszeliście, 1:40. Masakra. Julita nas zabije, może nie. <laughs> Dobra, powiedzcie, bo ja to już nieraz tutaj nawijałem końcówy.
Oby nie.
Jak wam dzisiaj tutaj minął ten dzionek?
Dzionek, wieczór, noc.
No właśnie, nie wiadomo jak to nazwać, nie?
Cudownie, świetnie. Marta, co sądzisz?
Na pewno tu wrócę.
Marta połów dobry dzisiaj uskuteczniała, co?
Na pewno.
Jak na kobietę radziła sobie nad wyraz dobrze, naprawdę.
Bardzo dobrze.
Jeszcze jak na pierwsze podrygi, to albo wy mnie oszukujecie.
Dziękuję, dziękuję. Nie, nie.
Nie no, Marta pierwszy. Ja to tam coś tam skubnęłem już tego, ale nie w takich warunkach.
Tak? Dobra, ziomeczki. Dobra, ziomeczki, lecimy, bo jeszcze mamy do obgadania temat jutrzejszej wyprawy, a żonka już tam pewnie komara strzela jednym okiem, także fura spakowana, zatrzaskujemy drzwi i lecimy.
Lecimy.
Strzałeczka!
Trzymajcie się.